Siema, siema, witam w kolejnym odcinku garażowym. Słuchajcie, dzisiaj, tak jak zapowiadałem w poprzednich odcinkach, co mówiłem, że prawdopodobnie przyjdzie do mnie coś jeszcze i przyszło. Kurde, coś mnie swędzi w ryju. A o czym mowa? No już pewnie po miniaturce wiecie, o czym mowa. Oczywiście mowa o akumulatorze LiFePO4, tym razem od firmy LiTime i jest to jak dla mnie gigantyczna bateria o zawrotnej pojemności 140 Ah. No i to jeszcze nie wszystko, słuchajcie, ale co nie wszystko, zaraz Wam pokażę, o co chodzi w tej baterii, jak fantastyczna jest ta bateria. Ja już pozwoliłem sobie otworzyć ten wspaniały kartonik. Zobaczcie, tak przychodzi do Was bateria zabezpieczona w takim fajnym kartoniku. I zobaczmy, jak jest zabezpieczone w środku. Tutaj wita nas z góry, o, otwórzmy tak, cała, że tak powiem, papierologia. Wspólnie zobaczmy, co tutaj dla nas siedzi. Fajna torebeczka na dokumenty, bardzo fajna rzecz. Wyciągnijmy i zobaczmy w pierwszej kolejności, co my tu mamy. O, możecie zobaczyć. 12,8 V, 140 Ah. I zaznaczę, że jest to akumulator, słuchajcie, z BMS-em na Bluetooth, czyli co to oznacza? To oznacza to, że możemy poprzez aplikację, do której przejdziemy później, monitorować pracę naszej baterii. No wiadomo, instrukcja w różnych językach, jak łączyć szeregowo, równolegle, czy jakoś tak. Dobrze, tutaj czekajcie, gdzieś były parametry, to Wam od razu powiem parametry tej baterii. Czytam parametry, to już napięcie i pojemność Wam już mówiłem. Energia to 1792 Wh. Niżej mamy 4000 cykli ładowania, choć nie jest tu napisane, ja wiem, że to oznacza przy 100% DOD, czy DOD, jak to się mówi, czyli to znaczy, że akumulator całkowicie rozładowany i 4000 takich cykli właśnie od 0 do 100%. To jest bardzo dużo, słuchajcie, 4000 cykli to jakbyście codziennie rozładowywali akumulator do zera i codziennie go ładowali, to macie w rok czasu to jest dopiero 365 powiedzmy cykli ładowania, więc zobaczcie, 10 lat jest dopiero 3650 cykli ładowania. Zobaczcie, jak długo ten akumulator Wam wytrzyma, a one mają gwarancję naprawdę około 10 lat. BMS jest 150 amperowy, prąd ładowania 14,4 V plus minus 2 V, wiadomo. Rekomendowana ładowarka to jest około 0,2 C, czyli to jest w przybliżeniu 28 amperów ładowanie, tak zaleca producent. Prąd rozładowania to jest 150 amperów, taki to jest taki nominał, można powiedzieć, znaczy nominał, to taki maksymalny, jaki jest bezpieczny dla tej baterii. Przez jedną sekundę, tutaj jest mam napisane, przez jedną sekundę możemy w piku tak zwanym 700 amperów wykrzesać z tego akumulatora, ale wiadomo, nie jest to akumulator rozruchowy, żeby wiadomo nie używać tego jako akumulatora rozruchowego w samochodzie, bo to jest typowo hotelówka. I teraz przechodzimy, co najważniejsze, do rozmiarów. Słuchajcie, ten akumulator 140 Ah ma takie same rozmiary jak tutaj ta warta. Zaraz jak wyciągnę, to Wam pokażę. Czyli co to oznacza? Taką wartę ja mam zamontowaną pod siedzeniem kierowcy w miejscu hotelowego akumulatora i ten akumulator idealnie tam powinien pasować. Co oczywiście w następnych odcinkach będziemy robić, będziemy tam instalować ten akumulator wraz z odpowiednią ładowarką, ale to później. No i to tyle. No i to tyle. Dobra, jeżeli nie będę się rozbiegał. Tutaj co jeszcze mamy? Jakieś karty produktów. Aha, jak aplikację zrobić, co trzeba zeskanować. Do tego wszystko oczywiście za chwilę przejdziemy. Naprawdę fajnie to wygląda. Zobaczcie tutaj, co jeszcze jest. Jakieś certyfikaty, różne baterie, karta serwisowa jakaś. Co my tu mamy? O, oczywiście naklejki są. Live, coś tam. Life in Discovery. A, to to samo, tylko w innym języku. To już było. No i zobaczcie, taki zestaw naklejeczek fajnych. Kurczę, oczywiście sobie <laughs> nakleję na samochód. I też tutaj, bo tu mamy moja, kurde, tam szafka, na szafce też tam będą naklejeczki. Dobra, ale o tym to później, chowam to wszystko i wyciągamy najważniejsze. O Jezu, porządna pianeczka. O, i tu jest nasze całe serce dowodzenia. Tak jak zwykle. No, ten jest tu troszeczkę cięższy od tego poprzedniego akumulatorka. Tutaj coś jeszcze mamy, tu już nic nie mamy, to możemy odłożyć. Akusek, zobaczcie, tak wygląda. Fajna sprawa. Słuchajcie, akumulator jak akumulator. Też macie parametry tutaj. Sam akumulator waży, tu nie ma wagi, ale wiem, że było na stronie <laughs> 12 kg, więc no jest lżejszy od kwasiaka. Tutaj macie wszelkie informacje, zobaczcie, od aplikacji, tu możecie ściągać aplikację. Tutaj zapewne jest tutaj kod QR do połączenia z aplikacją, zaraz do tego dojdziemy. Widzicie, Bluetooth 5.0, fajna sprawa. Teraz zamontujmy bieguny. Tutaj mamy śrubeczki, takie coś, czyli tu wkręcamy sobie. I tu możemy sobie te kapturki założyć, jak nie używamy baterii takie, ale to mi nie będzie potrzebne, więc na chwilę obecną sobie dokręcę tak o, paluchami. O, i teraz Wam pokażę jedną fajną rzecz. Patrzcie, teraz przyniosę akumulator Warty. O Jezu, ten to jest ciężki. Patrzcie. One wyglądają identycznie i są identyczne. Sprawdźmy wymiary. Wymiary montażowe. Tu mam, no tak mniej więcej, jakieś 17. Tutaj jest dokładnie Dokładnie to samo. No może ciut więcej, pół centymetra, ale to nie szkodzi. Pół centymetra da się zmieścić. No tak się mierzy. Góra powiedzmy 17, a góra jest nieważna, bo góra to jest troszeczkę więcej. 17, no pół centymetra to samo jest. Teraz na szerokość montażową, szerokość oczywiście mówię, czyli tamten o rancik co jest mniej więcej z 35,5, a tu mamy cyk 35. Widzicie, o pół centymetra jest troszeczkę większy, ale te pół centymetra nie robi różnicy, bo to naprawdę wszystko da się dopasować. Zmieści się idealnie i na wysokość to samo. Nie ma najmniejszego problemu. Cieszy mnie to niezmiernie, ponieważ będzie pasować do perły. Dobrze, teraz zainstalujmy sobie aplikację i zobaczymy, jak to wygląda. Dobrze, ja już sobie aplikację zainstalowałem, nazwałem, jest to aplikacja LiTime. No widzicie, tak wygląda. I teraz dodajemy sobie sprzęt. Klikamy tutaj dodaj sprzęt i możemy tutaj sprzęt dodać poprzez wyszukiwanie Bluetooth albo poprzez po lewej stronie skanowanie kodu QR. Teraz ten kod tutaj. Cyk. Czekamy chwilę. O, znalazł, widzicie, urządzenie podłączone pomyślnie. No, o, już tutaj jest, zobaczcie, mój akumulatorek. 100% naładowany. Teraz jak go klikniemy, mamy tutaj parametry, widzicie, u góry COC, czyli 100% bezczynność, bezczynność pełny, czyli bezczynny akumulator w tej chwili nie pobiera energii, ani nie jest ładowany. Moc to zapewne podczas ładowania i rozładowywania, amperaż następny, poniżej mamy napięcie 13,4 V w tej chwili, no i pojemność 140 Ah. Fajnie, bo będzie schodzić, będzie widać, co jest grane. Poniżej mamy equilibrium, nie wiem, co to znaczy. Twoja bateria jest dobrze zbalansowana w dobrych warunkach. O. Dalej mamy rdzeń elektryczny. Normal, twoje baterie działają na optymalnym poziomie. I BMS. Normal, twój system BMS działa bez zarzutu. Czyli ma samą kontrolę jakąś. Tutaj mamy informację o baterii, widzę, można zmienić to temperatura akumulatora, liczba cykli ładowania 0. No i wersja oprogramowania. Ciekawe, czy można update'ować oprogramowanie BMS-a. Ciekawa sprawa. Dobrze, teraz sobie sprawdzimy na tej aplikacji rozładowywanie. Naładujemy sobie Powerboxa, znaczy włączymy ładowanie Powerboxa. O, input. Tu sobie załączymy poprzez takie coś. No i tu podłączamy do cyk i cyk.
Idzie, idzie. O, patrzcie, tu załączyło się ładowanie. Jak widać i na aplikacji już widzicie, co się dzieje. Minus 45, 56 watów. Jaki amperaż, jaka pojemność pojemność się zmniejsza, napięcie jakie mamy i u góry szacowany dostępna ilość godzin. Zobaczcie, 28,9 godziny będzie pracować, żeby naładować ten akumulator. Więc tak to właśnie wygląda. No i podczas ładowania też jest oczywiście w drugą stronę. Teraz Wam pokażę. Wyłączmy to. Do ładowania używamy oczywiście dedykowanych ładowarek. Ja to mam takie dwie, poplątane. Ja mam takie dwie, jakieś chinole oczywiście. Tu mam Volta, a tutaj mam jakieś batery Smart, coś takiego. Volta nie polecam, to jest, dla mnie ta firma to jest totalny badziew. W ogóle kupiłem nowe i po prostu jak się podłącza, to ten wyświetlacz, nic na nim nie widać, taki ciemny jest, ściemnia się w ogóle od samego początku, było spieprzone. No o Volcie się nasłuchałem różne rzeczy. Tutaj mam troszeczkę innej firmy, Cooltech. No i tutaj mamy, jak sobie podłączymy, o, nie wiem, czy będziecie widzieć tutaj na dole, widać to? Tutaj musimy sobie zmienić na AGM LiFePO4. No i teraz podłączę. Plus do plusa, minus do minusa. I zobaczcie, na aplikacji od razu się pojawiło 70 watów mocy. Już akumulator prawie naładowany, więc ten wataż się zmniejsza, 5 amperów, bieżący po prostu prąd ładowania, napięcie 13,4, no i pojemność się pewnie będzie zwiększać. I u góry mamy szacowany czas naładowania 0,29 godziny do wypełnienia akumulatora. No i tak to właśnie wygląda. Fajna sprawa, już mi się podoba, jakby ja wiecie, ja bardzo lubię monitorować, sprawdzać, ważyć wszystko. <laughs> No i to jest akumulator skrojony na miarę Marcela, czyli dla mnie. Dla Was też może być. Jeżeli chcecie go kupić, mam dla Was specjalną zniżkę. Zobaczcie sobie, link jest w opisie filmu oczywiście. Polecam. Ta cena jest naprawdę atrakcyjna. No i pamiętajcie, jest to LiTime. LiTime to jest no, taki wiodący producent akumulatorów LiFePO4. Dobra marka. Ja nie będę robił żadnych tam testów, wiecie, czy naprawdę ma te 140 Ah, czy nie ma. Jest tego pełno na internecie. Opinie są pozytywne. No sami zresztą sobie zobaczcie. Cóż mogę powiedzieć, jeżeli ktoś chce na przykład do takiego samochodu, bo on jest dedykowany do Ducato, Jumpera, pod siedzenie właśnie jako hotelówkę, on będzie idealnie pasował, no to kupujcie właśnie ten model. Ja Wam dam linka do tego akumulatora ze zniżką, ale oczywiście tam też poniżej będzie kod rabatowy albo link też do innych akumulatorów tej marki, też z jakimś tam rabacikiem dla Was, także każdy wybierze coś dla siebie. Dobra, to będzie wszystko w tym odcinku. Słuchajcie, w następnym W montażowym odcinku spotkamy się już przy montażu tego akusa w mojej Perle. Będziemy tam instalować ładowarkę DC-DC, specjalną, dedykowaną do tego typu akumulatorów. No, także będzie się działo i serdecznie Was zapraszam już na następny odcinek. A dzisiaj już będziemy kończyć. Sayonara di Bambino. Pa, pa.